Początek, początek. Każdy miał swoje początki, każdy widział jakieś szczątki. One mogą być człowiekiem, który zginął nie wiadomo przed jakim wiekiem. Każdy miał inny start, niektórzy mogli mieć fart. Każdy inaczej wykorzystał swoje szanse, każdy ma inną trasę. Początek, początek. Niektórzy dobrze w życiu wystartowali, mieli dobre dzieciństwo, jak byli mali, mieli wszystko, czego mogli zapragnąć, ale i tak dna mogli sięgnąć, dobrze albo źle byli wychowywani, przez nikogo nie omijani, super powodzi im się w życiu, nic im nie zagraża na tym świecie byciu. Z kolei inni też źle wystartowali, mieli może zniszczone dzieciństwo, jak byli mali, oni mogli wszystko stracić, ale też od dna się odbić, także dobrze lub źle wychowywani, mogli być pomijani lub nieomijani, beznadziejnie powodzi im się w życiu, wszystko im zagraża na tym świecie byciu. Każdy miał swoje początki, każdy widział jakieś szczątki. One mogą być człowiekiem, który zginął nie wiadomo przed jakim wiekiem. Każdy miał inny start, niektórzy mogli mieć fart. Każdy inaczej wykorzystał swoje szanse, każdy ma inną trasę. Początek, początek. Początek, początek.